Przyjeżdżaj do mnie.
No myślę, że w Wodzisławiu bym ogarnął na luzie.
Stary, błagam cię.
To masz prostą drogę, stary. Dobra, ja jestem jak coś.
Z palcem w dupie byś przyjechał.
Ja lubię palce w dupie, nie wiem jak ty.
<laughs> Co?
Dobra, dobra. <laughs> Żartuję.
Co? Wow.
<laughs> Dobra, dawaj, gramy.
A ty już nagrywasz?
Ta.
Tato!
<laughs> Jak się włączył rage. Hej, siemano, witajcie moi drodzy ponownie w Who's Your Daddy? Otóż to. Już z góry muszę powiedzieć, ale dzieciak, dzieciak, zamknij ryj, posłuchaj. Nie dław się już tym palcem w dupie.
Przepraszam, tato, sorry!
Posłuchajcie, ludzie, to co zrobiliście przy ostatnich naszych dwóch odcinkach i moim, i Multiego. Tak, zadyszka.
Ja się po prostu zesrał, tato mnie musiał przewijać 14 razy, żeby dupa była czysta.
Też. <laughs> Ja przyznam szczerze tak, ale tak prawdziwie przyznam, że się aż się spociłem ze szczęścia. Naprawdę.
Mordeczki, ja jak zobaczyłem liczbę lajków i wyświetleń pod moim odcinkiem na kanale, to myślałem, że dostanę palpitacji serca. To teraz mam, to teraz mam.
Tak się działo. Tak, ja też mam. Naprawdę to jest kosmos. Jak to powtórzycie, albo rozpizgacie tamten wynik, zrobicie więcej łapek w górę u mnie i Multiego w następnym odcinku i będzie jeszcze więcej wyświetleń. Nie, no to ja po prostu pójdę do ubikacji i zwalę se konia, nie? Po prostu zrobię to.
Tato, ja już widział, co ty robisz po pracy.
<laughs> Młody! Nie wolno takich rzeczy.
Zostaw mnie!
Chodź, chodź.
Tato, stęskniłem się za tobą.
Zamknij pysk.
Tydzień ciebie nie było w domu.
Tydzień. Tydzień mnie nie było, przyznam.
Wiesz, ile tu się działo?
Synek, ale ej! Tatusiowi należało się przerwa, musiałem sobie na nartkach pojeździć.
Ja tam widział, co ty robisz na tych narciuszkach, ty.
Ja tam widział. Ja tam...
Mały dziubdziuszku, ty.
<laughs>
Ja tam widział!
Mały dziubdziuszku, co jest?
Jezus, mój ojciec jest...
Synek, słuchaj. Jak się nie zamkniesz, to ci wsadzę to w dupsko.
Mój ojciec zdradza starą!
Ci... Co?
Co się stało? O, czy ja coś napisałem na czat?
O, czekaj. Jak to wyłączyć? Ej, czy wy... <laughs>
Czemu oni przeklinają? Ci youtuberzy przeklinają?
Co się dzieje? Nie pij tego, A czy ty musisz zawsze się zabić? Masz, weź sen nóż.
Tata!
Masz, tu masz nóż, masz.
Tata!
Wsadź se go w dupę.
Słuchaj, stary!
Proszę.
Jak ja ci zaraz udnę sindola, pindola, chodź, chodź, chodź!
Tyle. Ej, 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 mały, mały. Ta gra polega na tym, że ty nie zabijasz tatusia, bo tatuś nie może spieprzać przed dzieciaczkiem.
A co robię?
Uspokój mi się.
Ja sobie tworzę bity.
Zagraj dla mnie.
Zostaw mnie, jestem Dr. Dre!
Zagraj dla mnie, doktor Dremulti.
Spotkałem raz sukę w klubie.
<coughs> Mały!
Yeah.
Słownictwo! Co to jest za słownictwo?
<laughs> Ja stwierdzi to!
Ja się pytam! No, dawaj ten nóż.
Mój ojciec ogólnie jest chory psychicznie, jego chora krzesło, Zostaw mnie!
<laughs>
Nie, mam dość, mam dość, zjem to!
Czy ty musisz wszystko żreć? Możesz się ogarnąć? Bądź przez chwilę dorosły, gnojku!
Zostaw mnie! Idę się upiec!
Dorośnij!
Idę się... Ua!
Zostaw! Czy ty musisz się zawsze zabijać?
Nie, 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 nie!
Jak ci to w dupę wsadzę.
Szybko detergenty! O.
No co ty robisz? Zeżrij tego banana.
Oj, czekaj, bo prawie się zeżygałem. Oj, sorry.
Zamknij się.
Już, już, już! Idę się napić!
Słuchaj, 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 ale młody.
Zaraz umrę!
Ale młody, po co mi to robisz, powiedz mi? Gdzie jest twoje HP? Kajżeś polos.
Nie wiesz, gdzie jest.
Synek. Tu jesteś! Nie ma go? O ty szmato. Gdzie?
Jest! Pa, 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 pa!
<laughs>
Bitch!
Rapapapapapa!
Kratatata!
Krapapapapa!
Krapapapa!
<laughs> Co jest?
Nie, no to jest po prostu żenada, co tutaj się... Mam dość, mam dość.
O, no bo ty za szybko się...
Czas na zemstę.
O kuźwa, tato, przestań. Tato.
Chodź tu do mnie.
Tato.
Chodź tu do mnie. Ja sobie siedzę z żoną, nie? Ja se siedzę z żoną. A ten mały kurdupel, wyobraź sobie, no dzwoni do mojej byłej i jej mówi: ja widział, ja wszystko widział, co stary robi po pracy, ja wszystko widział. I co? I mnie rzuciła moja była, rozumiesz? Po prostu. Gdzie on jest? Czemu on jest na dole?
Tato!
Co ty robisz, mały gówniarzu? Baw się tą piłką!
Dobrze, dobrze.
Grób bity! Grób bity!
Zrobię bita, uwaga.
Dawaj.
Zafreestyluję, choć nie umiem.
Dawaj.
Proszę zostawić ten paralizator. To jest kłódka.
Przepraszam. Przepraszam, ja nic nie mam, nic nie mam!
Tato! Nie ufasz mi?
Oj!
Otwórz te drzwi.
Nic nie mam!
O.
Nie! Zostaw to! Nie!
Ale ja tylko udaję, że to wypiję. Tego nie wypiłem tak naprawdę, tato.
A. Okej.
Ja tylko żartowałem.
To dobrze. W takim razie...
Baba.
Coś...
Tato! Zamknij pysk!
Zawrzyj ten ryj!
Ale to jest wulgarny odcinek. Nie jestem z tego dumny, ojcze.
Bo ci zaraz zablokuję odbyt.
I proszę cię, wiesz co ci powiem? Nie nauczyłeś mnie w ogóle kultury. Jesteś...
Ej, ty! To życie umiera!
Jak to, tato? Nie, wcale nie jest, wszystko okej.
Już koniec. Uff. O, już zatrzymałem to. W każdym bądź razie...
Tato, poczekaj, zrobię Drake'a.
Czas zacząć blokadę odbytu.
O kuźwa, tato, nie.
<laughs> Wracaj, skąd przyszedłeś!
Uczę się chodzić przez te drzwi, tato. Się tylko uczę.
Zostaw! Wracaj tu! Nie, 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 nie.
Tato, znajdź mnie.
Mały gówniarzu, ty! Ja wiem, gdzie ty jesteś, ja wiem, gdzie ty jesteś. Tu jesteś!
<laughs>
Mam cię! Czy ty to wypiłeś?
Nie, no nie, no! Mały gnoju, ty! Ja cię zniszczę, rozumiesz to? Nienawidzę cię, mały gnoju, ty. Nie, no co ty żeś zrobił? Weź się zabij najlepiej.
Jak się to wyłącza? Co za gówno.
Nie no, żartowałem, synu.
Tato, tato,
Nie, nie, czekaj, muszę to szybko zdobyć.
tato.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie jest nóż?
Ej, bo na tobie to użyję! Bo użyję to na tobie, zatrzymaj się!
Wydupiaj. O nie! No tato!
O nie!
Ty głupi nienawidzę cię!
Co się z tobą stało?
Nie wiem, jak ktoś adoptuje! Jesteś strasznym ojcem.
Co się z tobą dzieje w ogóle, ty?
Co się ze mną dzieje?
Czemu?
W dupie cię mam!
Widzisz to?
Daj mi spokój, nic nie widzę.
What the fuck?
Zostaw mnie.
Nie ma.
Ej, lustro dodali!
Zawsze tu było.
Kuźwa, zamknął mój stary, zamknął mi...
Ty mały, ty jesteś retarded.
Kibel zamknął!
Stary, jak ty wyglądasz? Co się z twoim ciałem dzieje?
Daj się wysrać, tato!
Ja ci wyślę na Facebooku szybko zdjęcie.
<laughs> No, dawaj.
Stary, wysyłam.
Chcę to zobaczyć.
Mordo.
Mordo. <laughs> Tato, jestem twoim synem, nie żadną mordą!
Przepraszam. Synu, wysyłam ci, jak wyglądasz.
Wysyłaj. Szybko.
Wysłałem ci. Stary, co się z twoim ciałem dzieje?
Oczekiwanie na sieć. Co się dzieje? Co to jest za zdjęcie? Co to?
Tak wyglądasz!
Co to jest za ciało w ogóle?
To ty!
Co?
Synu, zmieniasz się w kosmitę!
W kosmitę, tato?
Przykro mi, ale byłeś adoptowany.
Ej, czekaj, bo mi się telefon rozładuje, muszę go teraz podłączyć.
Przykro mi, ale zawsze byłeś adoptowany.
Tato!
Przykro mi, synu, ale...
A czy ty wiesz, gdzie ja jestem? Ty nie wiesz, gdzie znajdź mnie. A eno mnie znajdź.
Ej, stary. Stary! Znaczy młody! Młody!
Eno mnie znajdź.
Gdzie jestem? Ci dupę spiorę zara! Gówniarzu, ty.
Zobacz, co ja robię! Zobacz, co ja robię!
Co ty robisz? Co ty robisz?
Tato!
Co ty robisz? Gdzie ty jesteś?
Zobacz, co robię!
Nie! Czy ty się... O, wygrałem!
<laughs>
Ha! I co teraz, cwaniaku?
W dupie mam tą wygraną.
Co teraz?
Tato, jesteś moim ojcem, pozwolę ci, byś wygrał.
<laughs> Dzięki, mordeczko.
Tato. <laughs> Dzięki, mordeczko.
<laughs> Mordeczko moja, ukochańsza, mój synu jedyny.
Dzięki, mordeczko. <laughs> Ale cię mesz.
Słucham!
Co?
Nic. Przepraszam.
Starting in! Tato! Znaczy, przepraszam, synu. Synu. Halo. Synu. Powiem tak.
Czekaj! O, dobrze.
Z góry już powiem. Zamknij ryj.
Zostaw mnie!
Zamknij... Ej. Ej. O ty... Co? Co? Nie trafiłeś!
Co się...
Odbiłem twój promień gówna! Co ci jest? <laughs> Co ci jest? <laughs> Co się odwaliło?
Szatan! Miota nim jak szatan!
Co się ze mną dzieje?
Co? Co?
Co się ze mną
Miota nim jak szatan!
Zamieniam się, Boże!
Co się ze mną dzieje?
Do pudła z tym szatanem!
Ratunku! Ratunku!
Co się ze mną dzieje?
Do pudła z szatanem!
Co się ze mną dzieje? Co się ze mną
Dzieje?
Co jest grane, kurwa?
Co się?
Co to?
Co się ze mną dzieje? Zamieniam się, tato, w potwora!
Potworze się
Co jest grane? <laughs> Jak ty to robisz, stary?
Tato.
Co jest grane?
Przeszedłem mutację, żartowałem!
<laughs>
Tato.
Tato.
Ej.
Tato, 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 tato!
Jak używać kłódki? Gdzie jesteś?
Załóż se na
Ja jebę.
Penisa! Na penisa
sobie załóż.
To nie spłodzę ci syneczka.
Idę je otwierać! Idę zjeść!
Zjeść!
Nie, no zostaw to wszystko, Z.
Jestem potworem!
Jesteś...
Jestem potworem!
Wiesz, kim jesteś? Wiesz, kim jesteś?
Tato.
Gównem.
Tato.
Zostałem opętany.
Jestem zły!
Ja jestem dzieciakiem złości!
Stary, jak to poważnie wyglądało. <laughs> Co za gnój. Ja pierdzielę.
Tata!
Co?
Zmieniam się w kosmitę!
Synu.
Boże! Boże, co się ze mną dzieje?
Zawrzyj ryja, synu.
Co się ze mną dzieje?
Ogarnij dupę.
Halo, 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 czemu sobie sam odpowiadam? Halo, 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 halo.
Co jest grane? <laughs> Opętało mi syna! Ludzie, piszcie, co zrobić, gdy syna mi opęta.
Jestem robotem, przychodzę z innej planety.
Ja jebę. O fuck, tobie życie schodzi! Jak cię leczyć?
Chciałbym tylko powiedzieć, że tak naprawdę to jest atak, to jest atak.
Jak cię leczyć? Jak cię leczyć?
Wy ziemianie nie możecie nic zrobić.
Ja tej gry ja to mam w dupie.
Myślisz, że dlaczego jestem zielony?
Żryj to!
Bo jestem kosmitą!
Jesteś gównem. Ty znasz jakieś protipy do tej gry, to mi się nie podoba. Opętało cię, jak cię miałem. Ja nie jestem księdzem, by tu jakieś teraz te egzorcyzmy robić.
Powiem tak, to, co się tutaj zdarzyło, to była żenada. Jestem zawiedziony poziomem tego odcinka.
Halo?
Synu, wiesz co?
Halo?
Oddaję cię do domu dziecka, ja to pierdzielę.
Nie! Tato!
Koniec tego, wychodzę.
Tato, podnieś mnie!
Oddaję cię do domu dziecka, nie.
Tato, podnieś mnie, proszę!
Nie, won, won z domu.
Tato, proszę!
Won z domu.
Tato, proszę!
Tam są drzwi.
Tato, proszę, proszę cię.
Wyjdź. Get the fuck out!
Proszę cię.
Nie.
Proszę.
Proszę państwa, <clears throat> jeśli jesteście za tym, by oddać tego gówniarza do schroniska dla opętanych, łapy w górę.
Tato! Nie, proszę was! Zobaczcie na mnie, jak jestem biedny!
On nie jest biedny.
Moje oczy wyskoczyły z oczodołów!
To szatan!
Pomocy!
To szatan!
Pomocy!
Nie ufajcie mu!
Proszę was! Proszę was!
To szatan!
What the fuck?
<laughs> Moi drodzy, to wszystko w tym odcinku z tym chorym lujem, który dostał
Zaczynam się bać.
Nie no, co wy?
opętania. <laughs> Nie no, ja jestem prawdziwy multi.
Nie no, co wy? Jestem normalny.
To ja jestem multi, przestańcie, no przecież.
Przestańcie, to ja, hejka.
No ej. <laughs> Nie, ale jak dla mnie Who's Your Daddy to jest piękna sprawa, ale musimy nauczyć kilku rzeczy, bo ty za dużo wiesz.
Tak. Jasne, nie ma problemu.
To mi się nie podoba.
Powiedz, kiedy następny odcinek i u kogo?
Następny odcinek za 1-2 dni u Multiego. Chyba za 2 dni.
Tak!
Za 2 dni u Multiego. W czwartek, tak?
Tak. Chyba tak, chyba tak.
U mnie prawdopodobnie we wtorek powinno wszystko się trzymać kupy.
Na pewno w tym samym tygodniu, w którym oglądacie ten odcinek.
Dokładnie. That's how we do it! That's how we do it!
Yes! Hell yeah, bitches!
Hell yeah! Więc moi drodzy, to wszystko w tym odcinku.
Krotototo!
Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się.
Oddajcie łapkę w górę! Dajcie suba! I możecie jeszcze znaleźć swoją miłość!
<laughs> I mówi to opętane dziecko <laughs> zielone.
Yeah! To ja, to ja.
<laughs> Tak, to ty, to ty.
To ja.